Cześć moi drodzy, witajcie. Jest rano, jest 8 rano i jestem z Jobi na spacerze. Jobi jest tutaj koło mnie. Razem oglądamy, co się dzieje. O, w tą stronę myślę, że będzie lepiej. Tu jest Jobi. Siedzimy i patrzymy, co się dzieje. Jest bardzo ciepło. Od wczoraj zrobiła się prawdziwa wiosna. Myślę, że wszystko bardzo szybko się zrobi zielone, bo jest naprawdę ciepło. Dzisiaj pierwszy dzień, kiedy będę pracował z domu. Wczoraj przewiozłem komputer z pracy i będę pracował w domu. Większość ludzi, którzy mogą, którzy pracują na komputerach, pracuje z domu. Na ulicach bardzo mało ludzi. Oczywiście wszystko to w związku z wirusem. Bardzo mało samochodów, mało ludzi. Tylko sporo rowerzystów, sporo biegaczy. Ludzie mają więcej wolnego czasu, ale nie widzę, żeby jakieś większe grupy ludzi chodziły po ulicach. Wszyscy chodzą pojedynczo. I ja też wyszedłem z psem. Jesteśmy tutaj z Jobi. Witamy Was z samego rana. Jobi, przywitaj się, powiedz coś. No, nie chcesz nic mówić? Trudno. <laughs> Witamy Was bardzo serdecznie, życzymy miłego dnia, trzymajcie się. To tyle na teraz, pa pa.